Dzień dobry, kochani. <laughs> Ale bajzel. Nie mogę. Ale no niestety właśnie wystawiłam jakiś czas temu głosowanie. Co chcecie? Drapanko dzisiaj czy vloga? Słuchajcie, musiałam na chwilę przerwać, bo mi tu Kacper z samochodzikiem przyszedł. Więc tak, chcecie vloga? Większość jest na razie na vloga, także zaczynam nagrywać vloga. Zaczynamy tak. I takim burdelem. Wszystko wyrzuciliśmy, bo tu trwają wielkie, wielkie, wielkie przygotowania do... Kacper?
Do wiosny.
Do wiosny, nie do wiosny, do, e, słuchajcie, mm, lekcji online. Wczoraj było zagłosowana decyzja, nie wiem jak to ująć, że będą lekcje przez Messengera, także tutaj wszystko widzicie. O. Tak sobie tutaj wszystko wywalamy, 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 wszystko wywalamy. Musimy jakoś to ustawić, bo, e, bo chodzi o to, że mm, no Mikołaj jest taki, że on musi to co Kacper, w tym momencie co Kacper. No i musimy jakoś to ogarnąć, po, poprzestawiać, poukładać, żeby Mikołaj nie miał dojścia, żeby mu nie chwycił, wiecie, telefonu, nie wszedł na biurko, żeby nie zabrał mu tego telefonu. Nie wiem, jak to jeszcze ogarniemy, nie wiem, jak to zrobimy i nie mamy, po, nie mamy pomysłu. Jeszcze do tego dochodzi to, że musimy załatwić jakiś e, dodatkowy telefon. No bo Kacper będzie teraz używał telefonu praktycznie codziennie. Nie praktycznie, no codziennie. Nie oszukujmy się, bo jeszcze masz, Kacperek, te mm, dyktanda, nie? Do robienia. Kacper już jest zmęczony samym myśleniem o tym wszystkim. <laughs> Ale ja też nie wiem po prostu, jak to ogarniemy. Ja wolałam jednak metodę tego, że dostawaliśmy zadania, zajęcia jakieś, wiecie, do rozwiązywania, albo żeby pani nam przysłała strony, które mamy zrobić. Ale pani stwierdziła, że lepsze będą lekcje online. A nam za bardzo nie, bo my uczymy się w momencie, kiedy Mikołaj śpi zazwyczaj. A teraz to po prostu musimy to jakoś ogarnąć. A wiem, że Mikołaj no będzie musiał, nie? Do ciebie lecieć. Ale ty masz wypieki. Od czego ty masz takie wypieki, co? Czerwone. Nie wiem. Dobra. Ogarniamy, bo musimy jeszcze te ciuchy. Mikołaj nam wywalił to wszystko. On sprząta po swojemu, my po swojemu. No. O, już mamy Picasso kolejne. Kto ci dał kredki? Kto ci dał kredki? <laughs> Dobra. Yy, jeszcze, o, jeszcze teraz pójdę wam pokazać yy, ten czajnik, co kupiliśmy do filtrowania. Nie pyszna woda jest, prawda? No. Kacper potwierdza, bo próbował. Naprawdę jest pyszna jak z butelki. Druga kredka.
No nie, ja dziękuję. Zaraz ściera i jedziesz, mój drogi. On ma chyba jakieś tam... Patrz, jeszcze ma kredek. Wszystkie kolory już po prostu mamy. Wszystkie. Dawaj. Dobrze, okej, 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 okej. Kończymy, kończymy. Także widzimy się za chwilę. No i kochani, tak jak wam obiecałam, przychodzę pokazać ten czajnik, co kupiłam. To jest ten. Tak wygląda na półce <laughs> w kartonie. No, z tym standardowym on jest filtrem, ale ma fajny ten, bardzo mi zależało właśnie, żebym ja nie musiała tego pilnować, tylko ten czujnik będzie pilnował za mnie, kiedy ten filtr wymienić. I mówię, to jest ten Dafi Classic, o, Standard Classic, myślałam, że to samo, ale wychodzi na to, że nie to samo. No i on jest szklany. I on tak się prezentuje, słuchajcie, o, taki jest. Nie jest ciężki, naprawdę nie jest ciężki jak na coś szklanego. I, i woda jest pyszna, bo naprawdę kiedyś mieliśmy i ta woda nie była y, tak dobra. I był w promocji. Nie wiem, czy jeszcze jest.
Siemano.
<laughs> Nie wiem, czy jeszcze jest, ale ja go kupiłam u nas za czterdzieści coś złotych. No, także rybkę zaraz pokażę, co ja właśnie jemy na obiadek.
Pokazywałaś rybkę?
Tu mamy y, odżywki, które kupiłam po pięć złotych. pięć może z czymś, wiecie co, albo cztery z czymś jakoś tak, nie pamiętam dokładnie. To jest Sayosa do cienkich włosów. Też jej było bardzo mało, wszystko zeszło, to była ostatnia. I z Pantene tą wzięłam. I tych, ta była, i jeszcze jedna została. <clears throat> Także już pisało mi kilka z Was, że chcecie recenzję.
Próbkę.
Nie, recenzję. I wiecie co? Ja to użyłam już kilka razy.
Ile to dałaś? czterdzieści złotych?
No czterdzieści chyba sześć bodajże.
Sprawdzimy, czy też wy-, wytrwała.
Nic nie będziemy sprawdzać. Jest pyszna woda naprawdę.
A mówiłaś o zdrapkach?
Co o zdrapkach mówiłam?
No bo zdrapaliśmy dzisiaj, nie?
No, drapaliśmy, ale jutro o no, jutro lub pojutrze zobaczycie, <laughs> co wydrapaliśmy, a coś fajnego wydrapaliśmy tym razem również, wow.
Wy nie chcieliście.
Ale dobra, o tym w zdrapkach. Jeszcze wzięłam taki, słuchajcie, szampon, bo też tylko ten był ostatni i mnie zaciekawił. On jest jakiś oczyszczający, wiecie co? Szampon y, czystości, czystość, nawilżenie dla naturalnie pięknych włosów. I efekty tu mają niby być: szampon oczyszcza włosy delikatnie, naturalnie, zachowując równowagę skóry głowy. Rezultat: włosy są nawilżone, miękkie i lekkie. Hmm, także jestem ciekawa. I ten szampon chyba był około bodajże osiem złotych. Albo sześć. Kurczę, nie pamiętam, a wyrzuciłam paragon. Dobra. Na temat y, odżywki ja jeszcze powiem coś za jakiś czas dłuższy. Kilka razy użyłam. No i tak, jak moje włosy latały, wiecie co, we wszystkie strony, tak nadal latają. Może mniej, nie powiem, że nie, Ale nadal latają. <laughs> Może to nie jest odżywka do moich włosów, nie wiem, bo ja się na tym nie znam. Ale ym, są miękciejsze, na pewno są miękciejsze, lśnią, są takie delikatne, mm, takie fajne, przyjemne naprawdę w dotyku. Hmm, ale ja bym chciała, wiecie, taki efekt, żeby te włosy nie były takie rozdwojone, jakieś elektryzujące się i nie fruwały mi we wszystkie strony, a na razie tak na jest. Może mniej, mniej się tego dzieje, ale nadal jest.
Pomocnik przyszedł, mama.
No, jest mój pomocnik. Także dam jeszcze znać za jakiś czas, bo na razie będę tylko tą używać do połowy i potem, żeby szybko Wam powiedzieć recenzję tego Sayosa.
Obudził się.
Także zobaczymy. No i potem na zmianę z tym moim przeciwłupieżowym będę stosować ten. Jeszcze go nawet nie otwierałam, on jest zapakowany. No a tam widzicie, o, ratujemy się, nie wiem jak wy, ale my w czasach tak ciężkich, można powiedzieć, ratujemy się bańkami, bo po prostu chłopaki uwielbiają, a już nawet Kacper, jesteśmy pod wrażeniem, nauczył Mikołaja fajnie dmuchać. Także on teraz też sobie te dmucha bańki i mają świetną, świetną naprawdę zabawę. Okej. Nagadałam się. Jeszcze w Rossmannie mówiłam wam chyba, że kupiłam chusteczki, nie? Ale, ale chusteczki już są używane. Z tego Baby Derma, bo ostatnio wiecie co, jak byliśmy w czasie tego boomu weekendowego, to nie było nic chusteczek w ogóle. Do tej pory nawet, wiecie co, jest towar, ale jest go, jakby to powiedzieć, no mniej niż zawsze, o. Tak jakby to było wydzielane, albo naprawdę tak schodzi, albo nie wiem już. No. Tata już otwiera tu piekarnik, bo mamy fajny dzisiaj obiad, pyszny. Ale taki y, ten
Bardziej odżywczy.
odżywczy.
Dla mnie.
Nie, no, dogodziliśmy sobie <laughs> jedzeniowo. No, także zaraz wam pokażę, co, co będziemy dzisiaj szamać. No i słuchajcie, na obiadek jest rybka z mozzarellą. I do tego, i do tego, tata, co jest?
Frytasy.
Frytasy, tak. Czyli wiecie, te pieczone ziemniaczki z oliwą z oliwek, ale my na to mówimy frytki. O, zobaczcie, takie pyszności, do tego będzie jeszcze suróweczka. Także jeśli coś jecie, to smacznego, moi kochani. I my się bierzemy za konsumowanie, jedzenie, zjadanie tego dobrego. <laughs> Jesteśmy na dworze. A tutaj mamy, proszę bardzo, dowód, że przecinka w toku nasza praca. Jakoś nam tak powoli idzie, bo albo jak ruszyliśmy z kopyta, to było nawet ok. Ale mieliśmy taki przestój przez tą pogodę.
Także zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Ale nie jest źle. Ojejku. No. Także jest jak na, <laughs> jak na razie okej. Zobaczymy, jak to, mówię, teraz pójdzie, czy pogoda się poprawi. Nic. Mówię, że, że się lenimy i mamy przestój. No, Mikołaj będzie jechał z tatą na taczce. O, to co lubi najbardziej. Tata go oldschoolowo ubrał. <laughs> Tak, oj. No, nie przechylamy się. Dobra, jedziemy, nie? Powiedz, tata, jedziemy. Także, kochani, już tak ogarnęliśmy, szybko blaty poprzecieramy, bo są porysowane. O. Tu jest cudowne Picasso, no, sami przyznacie, cudowne.
Do Mikołaja.
No, ten, mm, przetrzemy kurze i będzie, myślę, ok. Tu jeszcze mamy warsztat do przesegregowania pasty, proszę bardzo, Mikołaj przyniósł. I będziemy się uczyć prawdopodobnie od jutra, bo pani już pisała do nas, także zobaczymy, jak te lekcje będą wyglądać. Jestem mega, mega, mega ciekawa, jak to będzie wyglądać, co Kacper będzie się nowego uczył, bo wprowadzają nowy program, dlatego te lekcje, bo tak to myśleli, że to wiecie, potrwa tylko dwa tygodnie i będziemy powtarzać materiał. Chłopaki szaleją. No, a niestety jest inaczej. Także zobaczymy. Jest już po południu. No, jeszcze będzie trzeba jechać za kilka dni po jakieś zakupy. No bo my nadal siedzimy w domu, nadal nie, nie można wychodzić. Znaczy, no, nie można.
Ja do babci iść.
W sensie, <laughs> nie możesz. W sensie nie można, wiecie, no wychodzić tak o sobie, nie? Trzeba ograniczać jak najbardziej. Ale musimy jechać po jakieś zakupy spożywcze yy, i będziemy musieli jechać też standardowo do Rossmanna po pieluchy.
Lampka a kogo?
Ale to chyba jeszcze, jeszcze za tydzień do Rossmanna pojedziemy dopiero i do Pepco, bo nie mamy powoli w czym pić.
Od kogo dostaliśmy lampkę?
Jakieś... No nie pamiętasz od ten, pani Beatki.
A, tak, pamiętam.
Tak.
Zapomniałem.
To jeszcze śmietnik musisz wynieść. O, tak się pięknie świeci lampka.
Ja mam do uczenia się. W nocy ty Mikołaj będziesz spać.
<laughs> Akurat, żebyś ty się uczył, wiesz co, w nocy.
Ty będę nastolatkiem.
Mhm, super. Dobra, tu jeszcze musimy, o widzicie, podłogę odkurzyć. No dobra, chłopaki szaleją, odkurzamy. Mamy cały dom do odkurzenia. Mikuś, nie krzycz, tam nie ma taty. No. Dobra, chłopaki krzyczą, szaleją, mama ogarnie jeszcze resztę tej kuchni. To to są akurat jeszcze od kuchni, nie? Widzicie. No i, i koniec! No naprawdę, wywaliśmy wszystko. Co tam spadło?
Nie wiem.
Mm, no jeszcze łóżka przestawialiśmy dzisiaj, wiecie co, wszystko, ale na razie te biurka muszą być tak, zobaczymy, czy się to sprawdzi. No tu macie łóżka. Co tam wypada ciągle? Chyba tata jak przestawiał łóżko, <laughs> musiało ten e, rozwarstwić się te mm, szczebelki. Idę po tatę, tata niech to sprawdzi. <laughs> Bo nam coś tam wylatuje. Tak! Także kochani, ja robię kawkę jeszcze sobie i Pawłowi. Oj, jedną ręką muszę wszystko ogarniać. Zrobię kawkę i będę się z wami żegnać. Także co, dziękujemy, że byliście bardzo. Subskrybujcie nasz kanał, bądźcie z nami na bieżąco i widzimy się już następnym razem. Tym razem będzie drapanko, <laughs> bo zdrapaliśmy te, co mieliśmy jeszcze zdrapki. Także zobaczycie już następnym razem, co tam było w tym razem w tych zdrapeczkach. Czekam, aż mi się przestanie migać. Zrobię kawkę i będzie chwila odpoczynku po całym dniu. Także do zobaczenia. Pa!
Pa! Hmm?